Cześć, witam wszystkich. Lato dobiegło końca, zaczęła się jesień. Z urlopu zostały wspomnienia. Ja opublikowałem już wszystkie filmiki, które nakręciłem podczas zdobywania Korony Gór Polski. Udało nam się zdobyć 3 z 4 zaplanowanych szczytów. Nie udało wejść się na rysy. Na przeszkodzie stanęła pogoda i musieliśmy to przełożyć na przyszłość. Teraz przenosimy się do Szkocji, tak jak zapowiadałem. Niestety początek jesieni to jest taki czas, kiedy jest bardzo dużo deszczu i musimy poczekać kilka tygodni z wyjściem na szlaki. W zamian chciałem zaproponować taką miniserię, 3, może 4 odcinki. Kupiliśmy przyczepę kempingową, a ponieważ nie jest to nowa przyczepa, będziemy musieli tutaj trochę popracować, dostosować ją do naszych potrzeb i chciałem Wam to pokazać, jak to robimy. Na końcu powiem, jakie mamy plany, co będziemy w niej robić. A teraz zapraszam, obejrzyjmy, jak to wygląda w środku. Przód przyczepy jest to część sypialniana. Te dwie kanapy po rozłożeniu pozwolą wyspać się, jeśli zaszłaby taka potrzeba, nawet 4 osobom. W tej części przyczepy najciekawszym miejscem jest ta szafka. Można ją przekształcić w stolik. O tak. Lub też całkowicie zestawić ją od połowy. Wtedy rozłoży nam się łóżko do tych maksymalnych rozmiarów. Tutaj wysuwa się wsparcie dla łóżka. I tak to wygląda. U góry jest świetlik. Tutaj środek przyczepy to jest część ta kuchenna. Mamy tutaj lodówkę trzyfunkcyjną 12, 240 i zasilanie gazowe. Obok kuchenka gazowa. U góry jest tutaj zlew kuchenny. Tutaj mamy jakieś instrukcje obsługi od tej przyczepy oraz od poszczególnych urządzeń zamontowanych w przyczepie. Potem będę sobie to czytał. Tutaj z tej strony jest ogrzewanie gazowo-elektryczne, kilka szafek. Nad drzwiami mamy panel sterujący. Według instrukcji jest to jeden z uboższych paneli, ale jeszcze nie taki najuboższy. Kilka rzeczy tutaj można sobie włączyć. <clears throat> Tutaj jest szafka z bezpiecznikami, ładowanie i taki schowek na stolik, który można sobie tam oczywiście rozłożyć. On jest wysokością dostosowany do tej szafki. Bardzo to się fajnie układa razem. No i teraz tutaj mamy tą najciekawszą część, dlatego zdecydowaliśmy o tej przyczepie, ponieważ chcieliśmy mieć prysznic oddzielnie od toalety, a większość tych małych przyczep jest niestety zbudowana tak, że jest to taka mokra toaleta. Więc tutaj mamy prysznic, oddzielna kabina, toaleta, umywalka i Taka tutaj szafa. Myślę, że się tutaj pomieścimy. No na pewno na te krótkie wypady nie trzeba będzie nawet używać bagażnika w samochodzie. A więc tak to wygląda w środku. Niestety nie mogę pokazać przyczepy, jak wygląda na zewnątrz, ponieważ jest bardzo ciasno zaparkowana u nas na podjeździe i nie mam jak jej obejść z kamerką. W zamian podaję tutaj dwa zdjęcia, jak ten model wygląda. To jest dokładnie tak samo wyglądająca przyczepa. Jest to przyczepa Abbey GTS Vogue 215. Na tej przyczepie według instrukcji jest 9 typów zabudów. Nasz to jest model 215. A więc teraz co my tutaj chcemy zrobić? Najważniejszą dla nas rzeczą będzie zamontowanie wewnętrznego zbiornika na wodę, ponieważ chcielibyśmy tą przyczepą jeździć i rozbijać się głównie na dziko, na tą jedną czy dwie noce i do tego potrzebujemy wodę. Tutaj w przyczepach angielskich jest rozpowszechniony taki system zewnętrznego zbiornika i to może nie jest zły pomysł, jeśli będziemy się zatrzymywać tylko na polach kempingowych, tam nie ma z tym problemu. Możemy sobie go tutaj wystawić, podłączamy taką pompę do gniazda w ścianie i ona nam zasila całą instalację wodną. No jednak na dziko, jeśli się rozbijamy, musimy mieć swoją wodę, więc musielibyśmy ten zbiornik napełniać, gdzieś wozić w bagażniku, wystawiać. A tak zamontujemy go tutaj pod kanapą i będzie ok. Zbiornik ma 70 litrów, już do mnie dotarł. Czekam tylko jeszcze na resztę elementów tej instalacji. Jak już wszystko będę miał i trochę czasu, to zamontuję to, pokażę Wam, jak to zrobiłem. Druga rzecz to hak. Nasz samochód nie był wyposażony w hak, więc będę musiał go zamontować. Też czekam, aż to dojdzie, więc jak już to będę miał, myślę, że poradzę sobie z tym sam, także pokażę Wam, jak to zrobiłem. Następna rzecz to akumulator. No, tak jak mówię, będziemy rozbijać się na dziko, więc no nie mogę ufać temu, który tutaj jest zamówiony, już jest nowy akumulator. Musimy być niezależni i pewni tego akumulatora. Do tego opony też już dotarły. W Wielkiej Brytanii nie ma obowiązku przeglądu technicznego przyczepy, ale opony nie mogą być starsze niż 5 lat, a poza tym dla własnego bezpieczeństwa te, które tutaj są, nie wyglądały zbyt fajnie, więc to wymieniamy. No i to takie tutaj prace do wykonania, plus trochę trzeba posprzątać. Zejdzie nam pewnie parę tygodni, zanim pierwszy raz wyjedziemy. Na pewno Wam to pokażę, jak to wygląda i do zobaczenia wkrótce w następnym filmiku. Cześć!